Widzowie serialu Komisarz Alex wiedzą, że w serialu co jakiś czas wprowadzane są zmiany personalne. Teraz czeka ich kolejna. W hicie TVP1 pojawią się dwie nowe postaci. Kto je zagra? Znane są już nazwiska aktorów. Wiadomo też, czy Gutek i Leon nadal będą pojawiać się w scenariuszu. Komisarz Alex, Olaf Lubaszenko i Pola Błasik w obsadzie. Komisarz Alex trafił na antenę TVP1 w 2012 roku i błyskawicznie stał się hitem. Widzowie pokochali serial, w którym głównym bohaterem jest tytułowy Alex. Owczarek niemiecki jest nie tylko niebywale inteligentny, ale także niezwykle wierny swoim współpracownikom. Pies musiał jednak zmierzyć się z wieloma stratami. Scenariusz produkcji zakłada bowiem częste zmiany w obsadzie. Psi detektyw pożegnał nie tylko kilku swoich opiekunów, ale także innych policjantów z łódzkiej komendy. Ostatnio z produkcją rozstała się Beata Fido. Teraz z kolei TVP informuje o dwóch nowych postaciach. Zagrają je Olaf Lubaszenko oraz Pola Błasik. Portal Świat Seriali podaje, że wcielą się w nadinspektora Ireneusza Gancarza i podkomisarz Zosię Dobosz. Komisarz Alex. Czy Gutek i Leon nadal będą w serialu? Niedawno z serialem pożegnał się także Jacek Knap, który grał komisarza Andrzeja Sochonia, opiekuna Alexa. Widzowie nie kryli wówczas zdziwienia. Jego miejsce zajął Marcin Rogacewicz, wcielający się w komisarza Pawła Kozerę. Czy pojawienie się nowych bohaterów oznacza, że w produkcji TVP1 nie będzie już Gutka i Leona? Takie obawy wyrazili niektórzy widzowie pod wpisem opublikowanym na oficjalnym profilu serialu na Facebooku. Okazuje się, że nie ma się czym martwić. Szybko pojawiła się informacja zwrotna od produkcji, że Piotr Bondyra i Janusz Chabior nadal będą wcielać się w uwielbiane przez fanów komisarza Alexa postaci. Ależ Gutek i Leon będą. Hał, brzmi odpowiedź na jeden z komentarzy.